Dàshēnghǎo. Dobry wieczór. Dobry wieczór państwu z Pekinu. Jesteśmy w samym sercu dzielnicy Sanlitun, miejscu, które nigdy nie zasypia. To właśnie tutaj, dzisiaj, w legendarnym klubie Blue Note Beijing, występują polscy artyści zespół Krokę. A Blue Note to przecież miejsce kultowe. Sieć klubów jazzowych rozsianych jest po całym świecie od Nowego Jorku po Tokio. W Polsce też mamy Blue Note w Poznaniu. Ale właśnie dzisiaj tutaj rozbrzmi polska muzyka, która przekracza granice. Chodźcie ze mną i zajrzyjmy do środka! Zapraszam! Kochani, za mną na scenie właśnie odbywa się próba zespołu krokę z mongolską śpiewaczką. Nie każdy może tu wejść, ale nam się udało wejść z kamerą, także chwileczkę próby posłuchamy. Jaka to przyjemność siedzieć tutaj w Note w Beijing, w takim towarzystwie. A jest ze mną zespół Kroke z Krakowa, bo Kroke to Kraków. Kraków. Kochani, ja bardzo dziękuję za te cudowne dźwięki, jakie miałam możliwość usłyszeć tutaj w Pekinie. Jako Polka po prostu aż mi serce dzisiaj popłakało. Może powiedzieć wasza muzyka jest yy, muzyką świata. Powiedzcie mi proszę, jak odbieracie Chiny muzycznie i czy, to drugie pytanie na sam początek, i czy macie w planach włączenie muzyki chińskiej do swojego repertuaru? Chiny muzycznie na pewno też mają na nas bardzo duży wpływ, dlatego że od lat już współpracujemy też z, z mongolską, ale z tej Inner Mongolii, tak. z Urną Czachatucci. Która no na pewno wywarła na nas duży wpływ też muzyczny, co zresztą i od razu odpowiadając na twoje <noise> drugie pytanie, słychać już w naszej muzyce, bo, bo Tomek używa różnych takich dziwnych właśnie dźwięków, zaśpiewów, które, za śpiewów, które tak, już jak właśnie tam pochodzą z tych które, tak, mhm. które które nas zainspirowały. Jak zresztą no my jesteśmy jak gąbka. No jak gąbka, po prostu chłoniemy wszystko, co nas otacza. Ten rodzaj mm, tej wrażliwości, takiej, a nie innej, gdzieś człowiek y, chłonie, gdzieś. chłonie. Zawsze to musi to nastąpić gdzieś. Mm. I wcale się nie dziwię, że jest taka fajna reakcja ludzi podczas naszych koncertów, bo właśnie tak sobie to wyobrażałem. Jeżeli oni mają taką głębię muzyczną, taką mm. wrażliwość, to chyba jest szansa, że po prostu się znajdziemy gdzieś. I się kurde znaleźliśmy, ponieważ muzyka jest językiem. wiesz. Mm. I my tak samo powiedziałaś muzyka świata, ale muzyka duszy. To jest wszystko tak. jedno właśnie razem. Bo my, jeżdżąc po świecie, chłoniemy jakieś klimaty, jakieś tam takie smaki, to jest spotkanie z ludźmi. Dlatego tym bardziej się cieszymy, że tu w ogóle jesteśmy, że możemy się spotkać z tymi ludźmi tak. i muzycznie, i później po rozmowie. Oni są bardzo delikatni, oni tak jakby cię A. po prostu nie chcieli urazić swoją reakcją. Ale to prawda. I, ale, ale coś w tym jest. I jeżeli im się pozwoli, albo jeżeli ich się zmobilizuje do takiej, e, no to, to wtedy ci oddają całe serce. I niesamowite jest, słuchajcie, że tutaj bardzo dużo przychodzi młodych ludzi, którzy są głodni. Oni są po prostu tak głodni spotkania z inną, z inną sztuką, z czymś nowym. Są tak otwarci, są otwarci na rozmowy, przychodzą, proszą o zdjęcia, proszą o rozmowę, pytają o szczegółowe rzeczy. Naprawdę. Ja pracuję widzę. w redakcji polskiej z samymi Chińczykami i wyobraźcie sobie panowie, oni mnie pytają w sposób bardzo i delikatny i ciekawość życia, ciekawość Europy, ciekawość Polski A przede wszystkim. Tak. Rzadko się to zdarza no tak, tak, w obecnych tak, tak. czasach, współczesnych, tak, i, i... internetowych. Niesłychana empatia, wrażliwość Chińczyków i chęć właśnie uczestniczenia no poprzez więc, poznawanie się. Tak tym, tak. Tak. tym bardziej świetnie, że tu się znaleźliśmy, bo to właśnie trzeba odczarowywać. Powiem szczerze, że właśnie rozmawialiśmy parę dni temu razem o tym, że w Polsce jest niewiedza pomieszana z jakimś z jakimś wiesz no nie powiem zakłamaniem ale takim stereotypem. stereotypem który na temat Chin na temat tak. Chin mm. i to który chyba od zboczył, użyje ale to słowa, zupełnie tak, nie ma nic wspólnego z tym co tutaj siedzi wiesz, jest realnie widza, naprawdę co teraz widzimy, wiesz mm. bo mm. dokładnie mm. Ten zespół Krokę wywodzi się z Krakowa, jak już wspomniałam, ale nie uwierzycie, bo tego nie widać. Ci panowie razem ze sobą grają 33 lata. Jak to jest możliwe, że jesteście tyle lat razem w trasy, w podróży i zwiedzacie cały świat muzycznie? Pani, Pani kochana, niemożliwe. a ja sam ja Pani kochana, to był moment! O ale naprawdę to był moment. Wiesz, my się znamy jeszcze z liceum. Także znamy Będąc... się dużo jeszcze dłużej. A, tak! O, o, jeszcze, jeszcze. Będąc na studiach, chłopaki skończyły studia, a ja jeszcze tam studiowałem. Założyliśmy ten zespół. się znamy. i mm. wiesz. Jeżeli my ze sobą gramy, bo zawsze tak było od początku i na szczęście jest do teraz, że mamy, wiesz, nawet na próbie, przy sprzęcie, gdzieś tu robimy taką techniczną próbę i zaczynamy sobie coś grać, to ktoś zaczyna z tym drugim coś improwizować i powstaje nowa, nowa przestrzeń. Że utwór. Jeżeli my, to, tak, jesteśmy po prostu połączonym mamy, organizmem. Jeżeli mamy ochotę zareagować na tego drugiego. No to super, to się dalej, to tak. jedziemy Ale słuchajcie, dalej. to słychać, będąc publicznością waszą, widać to połączenie, widać ten wspólny absolutnie mianownik, że no to wszystko jest po prostu to dopełnieniem. To jest długo, to jest bardzo długo, No, ale w podróży, no, to jest to niesamowite. Jest to to, wiesz, to wszystko jest trudne, to wszystko jest trudne oczywiście, jak najbardziej, dlatego że bywają momenty, że że nie możemy na siebie patrzeć, no, no ale a, no, tak to jest no, naturalne. Oczywiście, że natura. tak. Życie. No, no, to ale oczywiście, to, oczywiście, że tak. jest bardzo naturalne. Dlaczego tak, że... ja siedzę tak, myślę. Każdy z nas komponuje coś, prawda? czasami przynosi w miarę jakoś za jakiś plan na jakiś utwór, prawda? Potem aranżujemy to wszystko wspólnie, tak. to już nabiera zupełnie innego smaku ale to co kiedyś właśnie ustaliliśmy, że jednak najlepiej wychodzą nam utwory, które nie są właśnie przyniesione przez kogoś z nas osobna, tylko, tylko te, razem. które razem, na, zasadzie, na zasadzie dłubania, dłubania po, prostu, grzebane, tak, po tak ci układania dźwięk, po takcie, układania klocków, robimy razem. Wspólnych decyzji. U nas jest, nie ma. Jest pełnia. A, jest, na pełnia. Razie... jest niekończąca tak. się pełnia. Tak no Chiny kochają właśnie e, księżyc, bo żyją no według tak. zasad księżyca, no. więc idealnie się spuentowało. E, jakie plany? 2026 rok się zbliża. Na pewno będziemy w Niemczech, na pewno będziemy w Austrii. To już Szwecja. 11%. Przecież na wy cały czas Słowacji. jeździcie po całym świecie, jak Szpecja, ja sprawdziłam. Szwecja, również Skandynawia. I tu, Wielka, Wielka Brytania Koniecznie. powiedziała, słuchajcie, zróbcie chwilkę przerwy w 2027. Siódmy, siódmy, tak. Siódmy. Czyli mówimy tu o trasach w 26 roku, a przecież jeszcze zostały cztery koncerty w Chinach. No Będziemy zjeżdżać na pewno na południe. E... Czyli ciepełko. No, ciepełko. Pewnie to Szanghaju. No, no to będziemy. przecież. W a, no to. Będziemy w Shenzhen. będziemy w Hangzhou. W związku z tym, że nagraliście już jedną płytę z urną, jest to płyta z Mongolia wewnętrzna, tak, tak, polska. Jest. To życzę Wam kolejnej płyty z Chinami, bo jak podróżuję tutaj pracując w China Media Group to i poznaję różne regiony, to, jest te, to te Chiny są tak zróżnicowane kulturowo, to, to, muzycznie, to... że można z, każdego, z każdej prowincji jest, brać i jeść garściami. Naprawdę. pięknie, że zeszliśmy prawie już bardzo blisko na jedzenia. Dobre. Opowiedzcie mi na szybko o swoich zaskoczeniach kulinarnych chińskich. Pierwsze, co najważniejsze. No, to, największe zaskoczenie jest takie, że to, co my mamy w Europie, jeżeli chodzi o to, o, co się kojarzy z Chinami i z kuchnią chińską, to nam się tylko to kojarzy jest z Chinami. Zaprzeczenie, to jest zaprzeczenie tego wszystkiego, bo to jest tylko sos. To nie sojowy. jest prawda. To, nieprawda. to nie, sos nie jest prawda. Z wszystkimi rzeczami, które my normalnie jemy po prostu. Tak. Wszystko o smaku sosu sojowego. Natomiast tutaj to jest po prostu to jest najlepsza kuchnia świata. Dla mnie zaskoczeniem było to, i, i mnie wcale nie dziwi, że to jest wszystko pyszne, bo, no, jak? bo jest przepyszne, ale co do niektórych rzeczy miałem pewne obawy. Jak mówią, że jest ostre, to naprawdę jest ostre. O, no, tak. I, A to, tutaj... I to się potwierdza, nie warto ryzykować. Znaczy nawet jak mówią, że jest średnio ostre, tak. to, to może być dla nawet Europejczyka… Nawet jak mówią, że jest nieostry. to też jest ostre. Jest... Potwierdzam. Ten bizbasz dzisiejszy mnie powalił, jeszcze wracając do muzyki, był ostry. O, tak. Następna odsłona, nie? Tak, właśnie. Był bardzo ostry, tak. A zanucimy to na koniec? Może? Ja Wam pomogę, bardzo bym chciała. Kochani, to wszystko, to nie pierwszy i nie ostatni raz z zespołem Kroke. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.